W życiu każdego artysty nadchodzi taki moment, gdy oklaski cichną, światła gasną, a prawdy nie da się już ukryć. Dla Davida Garretta, skrzypka, którego świat uważał za znanego, ta chwila nadeszła cicho, bez ostrzeżenia, bez rozgłosu. W wieku 45 lat, po dekadach dążenia do perfekcji, pod presją i w milczeniu, które z każdym rokiem stawało się coraz cięższe, w końcu przyznał się do rzeczywistości, przed którą uciekał przez całe życie. To, co ujawnił, zszokowało nawet tych, ktoś śledził jego losy od pierwszych kroków jako cudownego dziecka. To historia, której nigdy nie chciał opowiedzieć. Aż do teraz. Dzieciństwo, które wyglądało jak dar, ale było jak klatka. David Christian Bongartz urodził się 4 września 1980 roku w Akwizgranie, małym niemieckim mieście, które nie miało powodu podejrzewać, że wita dziecko, które pewnego dnia stanie między Mozarciem a Metalliką. Jego ojciec, Georg Paul Bongartz, był prawnikiem i handlarzem skrzypiec. Jego matka, Dove Marie Garrett, była amerykańską prima balleriną. Muzyka nie była w jego domu jedynie promowana, była obowiązkiem, wplecionym w powietrze, którym oddychał, w strukturę każdego dnia, w ciężar wszelkich oczekiwań, na długo zanim zrozumiał, czym one w ogóle są. Skrzypce, które później miały zdefiniować całe jego życie, pierwotnie nie były nawet jego. To był prezent dla jego starszego brata, ale Dawid sięgnął po niego w wieku 4 lat i, ku zaskoczeniu wszystkich, grał z instynktem, za którym dorośli podążają latami. Rok później zdobył swoją pierwszą nagrodę w konkursie Jugend musiziert. W wieku 7 lat dawał cotygodniowe koncerty publiczne. W wieku 10 lat stanął przed hamburską orkiestrą filharmoniczną, jakby urodził się dla scen, które mogły pochłonąć nawet doświadczonych muzyków. W wieku 11 lat powierzono mu Stradivariusa, instrument cenniejszy niż cokolwiek, co mogli sobie wyobrazić jego przyjaciele z dzieciństwa. W wieku 13 lat został najmłodszym artystą, który kiedykolwiek podpisał ekskluzywny kontrakt z Deutsche Grammophon. Legendy skrzypiec, takie jak Zacha Bron, Ida Haendel, Saszko Gawriłow i Yehudi Menuhin, nazywały go wyjątkowym, a nawet najwybitniejszym w swoim pokoleniu. Jednak za każdym wyróżnieniem kryła się cena, której nikt poza nim nie musiał płacić. 8 godzin ćwiczeń dziennie, każdego dnia, nie było zaleceniem, to była zasada. I choć świat widział cudowne dziecko na okładkach magazynów, David czuł coś zupełnie innego. Powolne, ciche zanikanie dzieciństwa, którego tak naprawdę nigdy nie posiadał. Później przyznał, że w tych wczesnych latach prawie nic do niego nie należało. Nie muzyka, nie codzienna rutyna, nie wywiady, nawet uśmiech, który musiał pokazywać fotografom, niezależnie od tego, czy czuł radość, czy zmęczenie. Po ukończeniu gimnazjum Einharda w Akwizgranie w końcu się zbuntował. Przeciwko ojcu, przeciwko tradycji, przeciwko duszącej formie, w którą był wpychany od 4. roku życia. Opuścił Royal College of Music w Londynie i przeprowadził się do Nowego Jorku w wieku 19 lat. Prawnie dorosły, nieprzygotowany emocjonalnie, niestabilny finansowo, ale desperacko pragnący czegoś, czego nigdy mu nie zaoferowano – kontroli. To był pierwszy raz, kiedy David Garrett wybrał własne życie. I zapłacił za to cenę, której się nie spodziewał.
Nowy Jork, wolność, ubóstwo i załamanie nerwowe za zamkniętymi drzwiami. Kiedy David Garrett wylądował w Nowym Jorku w wieku 19 lat, miał przy sobie dwoje skrzypiec, walizkę i rodzaj optymizmu. Kto może zrozumieć tylko ktoś, kto uciekł od życia pełnego presji. Wbrew woli rodziców opuścił Royal College of Music i przybył do kraju, w którym nikogo nie obchodziło, że w Niemczech był cudownym dzieckiem, że grał kiedyś dla Claudio Abbado, ani że Deutsche Grammophon podpisało z nim kontrakt w wieku 13 lat. W Nowym Jorku był po prostu kolejnym młodym muzykiem próbującym przetrwać. Zamieszkał z bratem Aleksandrem i dzielił z nim ciasne mieszkanie, które wydawało się pierwszą przestrzenią w jego życiu wolną od zasad. Ale wolność przyniosła nowy rodzaj trudności. Po raz pierwszy nie było siatki bezpieczeństwa, starannie zaplanowanej struktury wokół jego talentu, wsparcia finansowego. W 1999 roku David rozpoczął naukę w 1999 roku. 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 David rozpoczął naukę w 1999 roku.
David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1999 roku. David rozpoczął naukę w 1000 Juilliard School i uczył się u jednego z najwybitniejszych żyjących skrzypków, Itzhaka Perlmana. Miał to być najszczęśliwszy rozdział w jego życiu. Zamiast tego załamał go, zanim się odbudował. Dawid nie miał pieniędzy, ani grosza, aby opłacić czesne, czynsz, jedzenie i naprawę skrzypiec. Podejmował się każdej pracy, jaką mógł znaleźć. Sprzątał wieczorami w bibliotece. Pracował jako woźny, dorabiał jako barman, podejmował się prac modelarskich, ponieważ były lepiej płatne niż cokolwiek innego dostępnego dla biednego muzyka. Efektowne sesje zdjęciowe, które później ukazywały się w tabloidach, nie były przejawem próżności, były strategią przetrwania. Niejednokrotnie opuszczał posiłki, żeby naprawić skrzypce. Niejednokrotnie ćwiczył na korytarzach, bo nie było go stać na salę prób. I niejednokrotnie przyznawał, że po nocnych zmianach siedział po ciemku, zastanawiając się, czy wyjazd z Niemiec i odejście od sukcesu, który kiedyś uważał za pewnik, było błędem. Ale prawda była taka, że Nowy Jork go uratował. Nie dlatego, że miasto było przyjazne, ale dlatego, że było bezlitosne. Sprowadziło go do sedna. Do sedna tego, kim naprawdę był, kimś, kto traktował muzykę nie jako obowiązek, lecz jako wybór.
W 2003 roku, po latach poświęceń i niestrudzonej dyscypliny, wygrał prestiżowy konkurs kompozytorski Juilliard School, grając fugę w stylu Johanna Sebastiana Bacha. Po raz pierwszy od lat poczuł się w pełni swobodnie w utworze, który nie został zaaranżowany przez innych, nie z poczucia obowiązku, nie z dzieciństwa, którego nigdy nie wybrał. Po ukończeniu studiów w 2004 roku David stanął przed rozdrożem, które go przeraziło. Mógł powrócić do muzyki klasycznej, jako cudowne dziecko, za które uważał go świat, albo zaryzykować wszystko, by stworzyć coś zupełnie nowego. Połączenie rocka, popu i muzyki klasycznej, które wytwórnie płytowe uznały za zawodowe samobójstwo. Ta decyzja zmieniła jego życie na zawsze i kosztowała go cenę, której nie mógł przewidzieć w tamtym czasie, sławę, odrodzenie i presję, której nikt się nie spodziewał. Według Juilliard, David Garrett stał na rozdrożu, które mogło go albo zdefiniować, albo zniszczyć. Miał klasyczne wykształcenie, międzynarodowe uznanie i był przeznaczony do podążania ścieżką kariery wytyczoną mu od dzieciństwa. Sale koncertowe, symfonii, ściśle repertuar i życie w zgodzie z klasycznymi tradycjami. Jednak lata spędzone w Nowym Jorku go zmieniły. Otworzyli mu drogę do nowych brzmień, nowej energii i uświadomili, że muzyka nie musi wybierać między purystami a buntownikami. Może być jednym i drugim. Pierwsze wytwórnie płytowe, do których się zwrócił, natychmiast odrzuciły jego koncepcję crossovera. To nigdy nie zadziała, mówili. Publiczność tego nie zaakceptuje. Fani muzyki klasycznej tego znienawidzą. Fani rocka nie będą się tym przejmować, ale on nie zamierzał się poddać. W 2006 roku niemiecka firma rozrywkowa Diag wzięła go pod swoje skrzydła i pomogła mu odmienić wizerunek. Nie jako grzeczny, cudowny David Bongard, ale jako odważny, przekraczający granice gatunków artysta, który zyskał światową sławę jako David Garrett. W 2007 roku wydał album Free, znany również jako Virtuoso, który zmienił wszystko. Caprice Number 24. Paganiniego sąsiadował z Nothing Else Matters Metallicera. Skrzypce rozbrzmiewały tam, gdzie kiedyś dominowały gitary elektryczne. Po raz pierwszy ludzie, kto nigdy nie słyszał Beethovena, zasiedli w tym samym pomieszczeniu, co zagorzali miłośnicy muzyki klasycznej. Ktoś, kto nigdy nie wyobrażał sobie, że mogliby tolerować cover Metalliki na skrzypcach. Nagle przestał być tylko muzykiem. Był fenomenem. Do 2008 roku jego album Encore przez wiele miesięcy utrzymywał się na pierwszym miejscu list przebojów muzyki klasycznej w USA. W 2010 roku Rock Symphonies pokrył się złotem i platyną. Stadiony wyprzedały się na kilka miesięcy przed końcem sezonu. Grał dla królowej Elżbiety II, dla Baracka Obamy, dla Angeli Merkel. W 2012 roku wystąpił w finale Ligi Mistrzów UEFA przed milionami widzów.
Księga rekordów Guinnessa uznała go za najszybszego skrzypka na świecie, grającego dźwięki z prędkością, za którą nawet doświadczeni muzycy ledwo nadążali wzrokiem. Ale tu, co z zewnątrz wyglądało na sukces, w środku wydawało się zupełnie inne. Lata dyscypliny, izolacji i perfekcjonizmu sprawiły, że stał się kimś, kto nie potrafił zwolnić tempa. Ktoś, kto wierzył, że na spokój trzeba zapracować poprzez zmęczenie. Im większa stawała się jego sława, tym większa była presja. Każda trasa koncertowa wymagała większej precyzji, większej intensywności, perfekcyjnego wykonania. Krytycy chwalili jego technikę, ale nie dostrzegali kryjącego się za nią wysiłku. Nieprzespane noce, napięty grafik, który zacierał granice między miesiącami i samotność, która pogłębiała się pomimo milionów kibicujących fanów. Świat ujrzał człowieka, który podbił każdy etap. Nie widziała mężczyzny, który kończył koncerty drżąc ze zmęczenia, który wątpił w swoją wartość, gdy tylko przestawał grać, który nieustannie bał się zawieść ludzi, kto go do tego doprowadził. Sukces dał Davidowi Garrettowi wszystko, o czym kiedykolwiek marzył. Ale jednocześnie przygotował grunt pod najciemniejszy rozdział jego życia, który złamał go w sposób, jakiego żadna publiczność nie mogła sobie wyobrazić. Skandal, pozew i załamanie, którego nie mógł już dłużej ukrywać. Do 2014 roku David Garrett wydawał się nietykalny. Jego crossoverowy sukces miał zasięg globalny, jego albumy zdominowały listy przebojów, a bilety na jego trasy koncertowe wyprzedały się, zanim jeszcze wydrukowano plakaty. Ale za skrupulatnie zaplanowanym harmonogramem i pewnymi siebie wywiadami, jego życie pogrążyło się w niebezpiecznym chaosie emocjonalnym. Niekończące się podróże, brak prawdziwego domu, brak stabilnych związków. Wszystko to podkopało wizerunek, jaki prezentował światu. To właśnie w tym czasie poznał Ashley Juden, lepiej znaną pod pseudonimem scenicznym z branży rozrywki dla dorosłych. Po raz pierwszy od lat David poczuł coś, czemu nie od razu nie ufał autentyczność. Ich więź była intensywna od samego początku. Ashley pochodziła z zupełnie innego świata, surowa, nieskażona i brutalnie szczera. W jej wrażliwości i nieprzewidywalności dostrzegał aspekty emocjonalnego zamętu, który sam nosił w sobie przez lata. To nie był wypolerowany, wyćwiczony związek na pokaz. Był pełen wad, nieregularny i głęboko ludzki, ale jednocześnie niestabilny. Zanim związek się zakończył, namiętność, która kiedyś dawała poczucie wolności, przerodziła się w pole bitwy zazdrości, nieporozumień i emocjonalnej zależności, której żadne z nich nie rozpoznało na czas. Jesienią 2016 roku, prawie 2 lata po rozstaniu, Ashley wniosła pozew w Nowym Jorku, oskarżając Davida o manipulację emocjonalną, zerwanie umów, a nawet przemoc fizyczną. Szok był natychmiastowy. Nagłówki gazet eksplodowały w ciągu kilku godzin. Reporterzy gorączkowo poszukiwali jakichkolwiek informacji. Z dnia na dzień wirtuoz skrzypiec stał się celem skandalu, który najwyraźniej miał go zniszczyć. Ashley zażądał 12 milionów dolarów odszkodowania, sumy symbolizującej coś więcej niż tylko ból.
Dla Davida było to jak próba zaprzepaszczenia dziesięcioleci poświęceń, dyscypliny i artyzmu. Przyjaciele wspominali później, że przez wiele dni nie odzywał się. Zamykał się w swoim berlińskim mieszkaniu, odwoływał wywiady, przekładał koncerty i pozwalał, by cisza go pochłonęła. Dla człowieka, którego cały świat kręcił się wokół ekspresji, ta cisza była najgłośniejszym wołaniem o pomoc, na jakie kiedykolwiek pozwolił sobie usłyszeć. Ale pozew przyniósł coś więcej niż publiczne upokorzenie. Zniszczył jego zaufanie. W prywatnych rozmowach, które wyciekły do mediów, przyznał, że otworzył się przed Ashley w sposób, w jaki nigdy wcześniej nie zrobił tego z nikim innym. Zwierzał się jej z dziecięcych traum, lęków, a nawet wątpliwości. A teraz te słabości zostały wykorzystane przeciwko niemu. Jego prawnicy złożyli pozew wzajemny, przedstawiając wiadomości, e-maile i zeznania świadków, które przedstawiały te relacje jako wzajemnie destrukcyjną, a nie jednostronną. Jednak w tym czasie szkody dla jego reputacji, stanu psychicznego i wiary w ludzkość były już głęboko nieusuwalne. Sprawa ciągnęła się za zamkniętymi drzwiami. Nie zapadł żaden wyrok. Krążyły pogłoski o poufnej ugodzie z klauzulą poufności, ale nic nie zostało potwierdzone. Świat dowiedział się jednak, że David Garrett zniknął. Sceny zgasły, trasy koncertowe zostały odwołane, media społecznościowe zamilkły, a David po raz pierwszy w życiu nie wiedział, czy kiedykolwiek jeszcze sięgnie po skrzypce. Zniknięcie ze świata, cisza, Salzburg i powolna odbudowa zniszczonego życia. Kiedy skandal osiągnął apogeum w 2016 roku, David Garrett zrobił coś, czego nikt się nie spodziewał. Zniknął. Nie było żadnej konferencji prasowej, żadnego emocjonalnego oświadczenia, żadnej dramatycznej konfrontacji z mediami. Zamiast tego wycofał się w tak całkowite milczenie, że nawet jego najbliżsi współpracownicy nie wiedzieli, gdzie jest. Jego menedżerowie nazwali to kreatywnym przełomem, ale osoby z wewnątrz znały prawdę. David był zdruzgotany i nie wiedział, czy w ogóle chce wracać. Zatrzymał się w małej, drewnianej chacie niedaleko Salzburga w Austrii, miejscu, które pierwotnie kupił lata wcześniej jako ciche schronienie dla komponowania. Teraz stało się ono sanktuarium, schronieniem przed wszystkim, co stało się z jego życiem. Otoczony lasami i wzgórzami, z dala od wiwatujących tłumów i błysków fleszy aparatów, próbował zrozumieć, jak jeden związek, jedna skarga i fala publicznej krytyki mogły zniszczyć człowieka, który kiedyś wydawał się niezniszczalny. Sekej, ktoś go w tym czasie odwiedzał. Opisywali Dawida zupełnie innego niż ten pewny siebie artysta na scenie. Spędzał godziny samotnie z notesem, zapisując fragmenty myśli, pytań i wyznań, których nigdy wcześniej nie odważył się wypowiedzieć. Grał w kółko te same czterotaktowe fragmenty Bacha, nie dla ćwiczeń, lecz dla modlitwy. Zmagał się z tak złamaną tożsamością, że kiedyś przyznał, iż nie jest już pewien, kim tak naprawdę był David Garrett, artystą czy osobą, która się pod nim kryła. Przyjaciele z wczesnych lat kariery muzycznej odwiedzali go od czasu do czasu. Jednym z nich był były profesor muzyki, który uczył go w dzieciństwie.
Innym był wiolonczelista, który koncertował z nim lata wcześniej. Przynieśli jedzenie, opowieści i ciszę, wszystko, czego najbardziej potrzebował w danej chwili. Jeden z nich wspominał później, że nie był złamany, tylko pusty. To różnica. Pustkę można na nowo wypełnić, ale odbudowa nie nastąpiła z dnia na dzień. Przez miesiące David odrzucał zaproszenia, ignorował oferty i odwoływał spotkania. Żył spokojnie, robił zakupy w lokalnej piekarni, spacerował w mgliste poranki i obserwował zmieniające się pory roku. Jakby od tego zależało jego wyzdrowienie. W przypływie nieuwagi wyznał to bliskiemu przyjacielowi. To pierwszy raz w życiu, kiedy muszę siedzieć sam i to mnie przeraża. A jednak coś nieoczekiwanego zaczęło się zmieniać. Znalazł ukojenie w lokalnej społeczności, w mieście, gdzie nikogo nie obchodziły światowe trasy koncertowe ani platynowe płyty. Gdzie był po prostu kolejną osobą w kolejce w supermarkecie. Gdzie nikt nie oczekiwał od niego, że będzie działał, robił wrażenie ani cokolwiek udowadniał. W Salzburgu poznał również Teresę Huber, 34-letnią owdowiałą nauczycielkę literatury i historii, samotnie wychowującą małego syna. Nie interesowała jej sława ani rozgłos. Nie prosiła o przepustki za kulisy. Nie prosiła go, żeby dla niej grał. Po prostu z nim rozmawiała. Nie ze światową supergwiazdą, ale z cichym mężczyzną stojącym naprzeciwko niej w kawiarni. Ich kontakt nie był ani szybki, ani namiętny. Był powolny, ostrożny i oparty na czymś, czego David nigdy wcześniej nie doświadczył – normalności. Po raz pierwszy w dorosłym życiu nie występował przed nikim. Żył prosto, cicho, prywatnie i bez oczekiwań. Jeszcze o tym nie wiedział, ale ten cichy rozdział miał stać się fundamentem dla muzyka, którym później się stał. Człowieka ukształtowanego nie przez sławę, lecz przez ciszę. Nowy rodzaj muzyki, odkupienie, odrodzenie i człowiek, krótko mówiąc, którym staje się w wieku 45 lat. Kiedy świat w końcu ujrzał Davida Garretta ponownie, nie był już tym samym człowiekiem, który zniknął lata wcześniej. Zmiana nie nastąpiła nagle ani nie nastąpiła w formie spektakularnego powrotu. Rozegrała się cicho, niemal niezauważalnie, w najprostszych chwilach jego odosobnionego życia w Salzburgu. Chwilach, które odbudowały go w sposób, w jaki nigdy nie udałoby się to dzięki oklaskom. Teresa stała się nieoczekiwanym filarem w tym kruchym okresie. Nie próbowała go naprawiać ani analizować. Po prostu była. Z cichą prezencją, spokojnymi rozmowami i pragmatycznym usposobieniem. Ich młody syn ubóstwiał go nie jako gwiazdę, ale jako człowieka, który pomagał mu budować dinozaury z części zabawek lub szarpać otwarte struny skrzypiec. Dawid powiedział kiedyś przyjacielowi: to dziecko traktuje mnie jak człowieka. Nie zdawałam sobie sprawy, jak bardzo tego potrzebowałam. Po raz pierwszy od dekad David na nowo odkrył wersję siebie, której nie definiowała perfekcja, presja ani oczekiwania opinii publicznej. Gotował dla przyjaciół. Poszedł na targ. Pomógł starszemu sąsiadowi układać drewno na opał i powoli, niemal niezauważony, zaczął znowu komponować nie dla wytwórni, nie dla publiczności, ale dla siebie. W tym spokojnym czasie pracował nad tym, co wtajemniczeni nazywali między wierszami, prywatnym zbiorem utworów inspirowanych wierszami czytanymi mu przez Teresę.
Te kompozycje były delikatne i intymne, zupełnie odmienne od wybuchowego stylu crossover, który przyniósł mu sławę. Nie zrodziły się z ambicji, lecz z uzdrawiania. Kiedy w końcu wrócił do występów, nie odbywało się to na wielkich arenach. Wybierał małe europejskie sale koncertowe, miejsca, gdzie publiczność mogła usłyszeć każdy oddech między nutami. W jego programie znalazł się Träumerei Schumanna, jego własne kompozycje salzburskie oraz delikatny nowy utwór, podobno napisany dla Teresy. Każda nuta brzmiała cieplej, mniej dyskretnie. Krytycy od razu zauważyli, że jego muzyka nosiła teraz ciężar człowieka, który w końcu poznał samego siebie. Zmienił się również za kulisami. Koniec z gwiazdorską postawą, koniec z murami między nim a ludźmi, którzy z nim pracowali. Pomagał w ustawianiu sceny, gotował proste spaghetti dla zespołu, a wieczorami wracał do swojej małej chatki zamiast do luksusowych hoteli. Zawodowo ruszył naprzód z nową jasnością. Europy i Ameryki, tym razem z zachowaniem lepszej równowagi i dbałości o zdrowie. Również w 2024 roku zadebiutował jako dyrygent na festiwalu klasycznym w Interlaken. Kolejny rozdział, zrodzony z odwagi, a nie presji. Prywatnie pozostawał w długotrwałym związku z kobietą, która świadomie unikała rozgłosu. Utrzymywali częściowo związek na odległość, który układał się zaskakująco dobrze. Wciąż czuję świeżość, powiedział kiedyś. Otwarcie przyznał, że obecnie nie planuje mieć dzieci. Jego życie w trasie byłoby niesprawiedliwe wobec dziecka, ale po raz pierwszy wydawał się całkowicie pogodzony z tą decyzją. Dziś, mając 45 lat, David Garrett nie jest już chłopcem, którego zepchnięto do wielkości, ani globalną supergwiazdą, która załamała się pod ciężarem oczekiwań. Jest mężczyzną, który odbudował się z milczenia, samotności i złamanego serca i zdobył odwagę, by zmierzyć się z własną prawdą. Jego muzyka odzwierciedla tę przemianę. Mniej krzykliwej prędkości, więcej emocjonalnej głębi. Mniej imponowania, więcej ekspresji. Mniej przetrwania, więcej życia. Zaszokował świat nie skandalem, lecz szczerością, przyznając, że ma dość perfekcji, hałasu i konieczności udawania niezniszczalnego. To wyznanie zapoczątkowało nowe życie i nową sztukę, opartą na człowieczeństwie, a nie na micie. Ostatecznie najbardziej niezwykłym rozdziałem w historii Davida Garretta nie jest sława, która zdobył, ale pokój, o który tak długo walczył. Co sądzisz o drodze Davida Garretta od cudownego dziecka do mężczyzny, który w końcu odnalazł spokój? Czy jego transformacja zmieniła twoje spojrzenie na niego? Daj nam znać w komentarzach poniżej. I nie zapomnij polubić filmu, zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, aby nie przegapić żadnych nowych historii.